Dzień dobry. <laughs> Dobra, ja nie lubię do mikrofonu mówić, ale muszę. Szymon mi każe. Dzień dobry, witam was dzieciaki serdecznie i rodzice i pewnie są też może jakieś babcie, teraz już nie widzę, i dziadkowie. Po pierwsze, dzisiaj jest szczególny dzień, Dzień Taty, więc wszystkim tatom chciałam życzyć wszystkiego dobrego, pięknego i te dzieciaki, które za mną są, też na pewno przyłączą się do tych życzeń. Wszystkiego dobrego, niech to będzie piękny dzień dla was. A za chwilę zobaczycie występ najstarszej grupy przedszkolnej, Muchy. Na chwilę, Szymon, zaraz wrócę na środek, bo wzięłam tą książkę, żeby wam pokazać. To jest na podstawie tej książki, którą w ogóle bardzo polecam, żebyście zakupili dzieciakom, bo jest bardzo zabawna, humorystyczna i dzieciaki z przyjemnością uczą się tych tekstów, więc polecam ją zakupić. Ona sobie tu będzie leżała i będzie można ją później obejrzeć po występie. Ja do przedszkola wróciłam w tym roku na początku maja, więc mieliśmy niecałe 2 miesiące. I powiem tylko tak, żeby już nie przedłużać, bo wiem, że dzieci już chcą zacząć. Mam nadzieję, że dzieci się świetnie bawiły. Ja się bardzo dobrze z nim bawiłam. Było dużo śmiechu na tych zajęciach i wygłupów. I o to też chodzi trochę w tym wieku. I mam nadzieję, że wy się będziecie dobrze bawić. I to chyba tyle. Zapraszam serdecznie.
Oj doktora, oj doktora, mucha leży bardzo chora.
Prawo! W lewo! Prosto! Hamuj! Hamuj! Przyjechał pacjent guza ma na głowie. Co się stało? Skąd ten guz?
Nie pamiętam już. Poszłem z oknem na czołówkę, gdy leciałem prawie stówkę. Ani pasów, ani kasku, a leciałem tuż po wrzasku. Nagle słonko zaświeciło, zabłyszczało, oślepiło. Już za późno hamowałem. A resztę zapomniałem.
Pewna bardzo głodna mucha chciała wrzucić coś do brzucha. Może tak kawałek ciasta? Może tak kawałek ciasta? Poleciała więc do miasta. Już w cukierni na witrynie siedzi mucha, ślinka płynie.
Tutaj pączek, tu wuzetka, a tu ptysie. Galaretka.
Rurki z kremem.
Różki z dżemem. I rolatki z marmolatką. I eklerki z czekoladką. Nagle drzwi się otworzyły. I do raju mnie wpuściły.
Już nurkuję w słodkim kremie. Kąpiel biorę w lepkim dżemie.
W lukier, w cukier, z wyż i w dal.
Ale radość, ale bal!
Od sernika do piernika. Coraz ładniej bzykam. Coraz trudniej wzbić się w górę. Leży mucha, brzuszek kle. Od razu lepiej. Wtem cukiernik rolę z piekła, małą łapką nie uciekłam. Wpadła mucha do apteki na niestrawność kupić leki.
Mdli mnie strasznie od wieczora. Jestem bardzo, bardzo chora.
Kiszki z bólu mi skręciło, całą mnie wykrzywiło.
Biegam ciągle do wygódki. Proszę dać mi proszę kroplę, bo ja czuję się okropnie.
A co pani wczoraj jadła?
Zepsutego pomidora, garść czereśni w białej pleśni.
Potem śliwki, robaczywki, rybkę lekko po terminie, starą kaszę w leguminie,
kiełbaskę zielonkawą,
wszystko to popiłam kawą. Droga pani, tak nie można, musi pani być ostrożna. Pani dieta jest nieświeża.
Pan się nie zna, proszę pana.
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 Dieta dobrze jest dobrana.
Ja tak jadam, moja matka i mój pradziad i sąsiadka. Sama swą diagnozę zgadłam, ja po prostu się przejadłam.
No właśnie.
Szkoda dawać.
Michał.
Wiosna. Przyszła wreszcie wiosna. Mucha bardzo jest radosna.
Oderwałem się do lotu, lecz odbiłem się od płotu. Patrzę na swój tyłek, fiu, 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 cały się zamknął.
Cztery skłony, dwa przysiady.
3, 2 przysiady. Raz, dwa. O, w krzyżu łupie nie dam rady. Chłopaki, pomóżcie. O, dzięki.
Formy nie mam nic, dosłownie. Muszę skoczyć na siłownię. W zdrowym ciele, w zdrowym duch, tak maksyma mówi much.
Tak więc bardzo się przejąłem i ostro ćwiczyć zacząłem. Joga i ćwiczenia oddechowe, basen i ogólnorozwojowe, bieżnia, rower stacjonarny, jogging bardzo popularny.
A wieczorem zumba step i na basen szybki bieg.
Miesiąc.
Miesiąc wytrzymałem, ale się przetrenowałem. Teraz leżę dumnie, bardziej spokój zgrabnej trumnie.
Na rozgrzanej słońcu plaży plackiem sobie ciało smażę. Czyste niebo, lekka bryza, kukurydzę poobgryza. Łyknę sobie zimnej coli, kąpiel wezmę w morskiej soli.
Posłucham głośnej muzy, zapoluję na meduzy, kopnę piłkę do sąsiada, poprzękliwa, bo wypada.
Lecę wrzaskiem, sypnę piaskiem, zjem kiełbaskę tłustą z grilla, potem drzemki, krótka chwila. A na koniec porozrzucam trochę śmieci i odlecę. Bo ja jestem mucha świntucha. Ble.
Raz, gdy leciałam, nieprzyjemność taką miałam. Wpadłam o wzglosem na pajączka.
I już całował mnie po rączkach, już miał wbijać zęby w ciało, ale uciec się udało.
W domu leżąc rany, krwawe snułam plany.
Do broni, siostry, do broni! Czas pająki przegonić, żeby wieść życie spokojne. Wypowiedzmy pająkom wojnę. Much tysiące się zgodziło i powstanie się ruszyło. Żeby chronić życie swoje, zakładamy ciężkie zbroje. I ruszyły rozwścieczone.
Wtem pająki napłynęły.
Chodźcie tu. Inspekcja.
Siedzi mucha i tak zło.
Czemu muchy nikt nie kocha? Czemu muchy nikt nie lubi? Nie chce ze mną znaleźć, zgubić. Umiem chodzić po suficie, ale smutnie wiodę życie.
Gdy tylko, gdy tylko,
Gdy tylko próbuję pobzyczeć, każdy zaczyna krzyczeć.
Gdy skupka.
Gdy z kubka upije kropelkę, to zaraz ktoś bierze ścierkę.
Gdy czas.
Gdy czasem przycupnę na czole, już chcą mnie brać w niewolę.
A ja nie robię tego ze złości, tylko z potrzeby miłości. Chcę jadać z rodziną przy stole i spać przytulona wolę.
Chcę jeździć samochodem, przez słomkę pić sok z lodem. W domu chcę siedzieć przy oknie, gdy pada i wszystko moknie.
To co, że lubię posiedzieć na kupie, to co, że miałem pomysły głupie, to co, że bywam natrętna. Czy to znaczy, że jestem wstrętna?
Czy to znaczy, że jestem wstrętna? Ze skargi pająk usłyszał, to sobie w kącie wisiał. Już sądy cech na jej czole. Biedactwo, chodź do mnie, ja cię przytulę.
Czarna mucha w czarnym lesie, czarnej smoły kocioł niesie. Czarną nocą czarne czary będą dziać się nie do wiary. Kiedy doszła na polanę, powiedziała:
Tu zostanę, leję w kocioł czarną wodę, to na młodość i urodę. Czarnej wrony wrzucę pióra, czarnej sierści od kocura, czarny węgiel, czarny cień, żeby mieć udany dzień.
Czarny guzik, czarna nić, żeby przestać ciągle tyć. Czarny kret i czarne błoto, by diamenty mieć i złoto.
Czarny krawat dam do tego, żeby męża mieć pięknego.
Jeszcze wrzucę czarną szmatkę na paskudną mam sąsiadkę.
Czary mary, czary mary, czary mary, czary mary. Zakrzyknęłam, kocioł wybuchł i zniknęłam.
Świat to cyrk, to dźwięk, to bywa, mucha to jest to kiwa. Bardzo romantyczna mucha. Często serce jej wyrzuca jakiś wyjątkowy ktoś.
Czasem aksamitny głos, czasem przypadkowy gest i już zakochana jest.
Będzie
Będzie bzykać i przepokać, latać, wdępić i łaskotać.
Męczyć, dręczyć.
Tańczyć i dręczyć. Denerwować.
Powiedzcie razem, a jak kocha?
A jak kocha, nie przestanie, aż całusa nie dostanie.
Zakochałam się w krasuli. Tak bym chciała ją przytulić. Próbowałam wpaść jej w oko, a to nisko, to wysoko, lecąc jej pod samym nosem. Ale ona niewzruszona. W końcu, gdy ust jej dopadłam, krowa mnie zjadła.
Czasem lepiej kochać życie, niż z miłości stracić życie.
No właśnie.
Jak legenda stara głosi, w jasną noc, gdy księżyc w pełni, gdy wypowie się życzenie, to się ono czasem spełni. Siedzi mucha na kamieniu, zapatrzona w nocną ciemność, księżyc dzisiaj taki wielki, cierpi na bezsenność.
Michał, zdajesz.
Kosmos, przestrzeń niezbadana, może nowe formy życia, nowe muchy, nowe śmieci, tyle tam jest do odkrycia.
Chciałbym choć raz.
I bardzo chciałbym choć raz wzbić się w niebo tak wysoko, by dolecieć aż do gwiazd.
Gdy życzenie powiedziała, rozległ się ogromny huk. Meteoryt spadł na ziemię, w kamień trafił, muchę zgniótł.
Zle.
Szybko.
Patrzę sobie na motyle, jakie piękne wdzięku tyle, albo ptaki, lekkie, zgrabne, nawet łaski, takie ładne.
Tak bym chciała być księżniczką, tak dostojną, taką śliczną.
Tak bym chciała być subtelna i mieć w sobie tyle gracji. Palić świece do kolacji, jeść sztućcami, pić łyczkami.
Sypiać w łóżku.
Sypiać w łóżku z baldachimem.
Pachnieć.
Mieć piżmem rozmarinem.
Chodzić.
Chodzić w sukni na obcasach.
Ale zaraz.
Ale zaraz. Jak tu hasać po śmietnikach w takiej kiecy? Zrezygnować z tylu rzeczy.
Ale zaraz.
Ale zaraz. Jak tu hasać po śmietnikach w takiej kiecy? Zrezygnować z tylu rzeczy. Podumałam, pomyślałam i na śmietnik odleciałam.
Chodźcie na ten śmietnik. Stara.
Stara.
Ale głośno.
Stara mucha całkiem głucha. Padła kotu raz do ucha.
A kot z dachu spadł ze strachu.
Kotek miauczy, błaga, prosi, niech ta mucha się wynosi.
Ale mucha.
Ale mucha go nie słucha, bo ta mucha całkiem głucha.
Co?
Jajco.
Dobra, wszyscy chodź.
Tam na ławce dzieci siedzą i maślane ciastka jedzą, a przy ławce cicho w trawce siedzą muchy, pasi brzuchy i wcinają tam okruchy, a latają jak pituchy. A te dzieci ciastka jedzą i o muchach nic nie wiedzą. Łapiemy muchy w paluchy i robimy z nich placuchy.
Uchodź, tak?
To by było na tyle. Dziękuję bardzo. Byliście super, naprawdę było super. Chcesz kwiatka? W przedszkolu było tak, że dzieciaki się wygłupiały, bo tam jest luźniejsza atmosfera i one naprawdę potrafią się super wygłupiać. Tu było też super, ale jednak scena trochę onieśmiela i światła, i mikrofony, ale dzieciaki dały radę i z tekstami i nawet tutaj wyszło tak, że nie było jednej osoby, więc Misia udźwignęła i powiedziała tekst za kolegę, który nie dotarł, bo też dzieci się uczyły nawzajem swoich tekstów, jakich nie było. No i daliście radę, naprawdę byliście super dzieciaki, jesteście super muchy. Dziękujemy bardzo.